Przed nami gonitwa dla trzyletnich i starszych koni wyłącznie czwartej grupy. Ścigać się będą na dystansie 1907 metrów. Z jedynką pobiegnie Black Beauty, z dwójką Travilla, koń numer 3 to Story of Spirit, z czwórką Shuri, z piątką Soreno, szóstka to Ruler in Pink, z siódemką In Polonia, ósemka Mobek, koń numer 11 Trim i dwunastka to Felix. Konie już w pobliżu maszyny startowej. Za moment rozpoczniemy załadunek. Mógł dać sygnał do startu. I Felix jest w maszynie startowej. No jednak jeszcze troszkę. Drzwiczki się zamknęły, komplet koni w maszynie. I jazda. Gonitwa wystartowała. Bardzo ładny, bardzo równy start. A teraz trwa tam walka o przesunięcie się na front, o zajęcie jak najlepszego miejsca po starcie. Na razie to Shuri dyktuje tempo w tej gonitwie, no ale w swoim stylu mocno do przodu zaczyna tam się przesuwać oznaczony numerem 11 Trim i stara się objąć prowadzenie. Zdaje się, że już się to udało. In Polonia przesunęła się na miejsce drugie. Stawka jest mocno zgrupowana. Na prowadzeniu jest Trim, potem Shuri, In Polonia, Ruler in Pink, następnie Black Beauty, Mobek, trzyma się tam blisko Felix, Soreno, zgrupowana mocno ta stawka. Na czele jest Trim, ale to prowadzenie jest naprawdę nieznaczne, czyli zupełnie inaczej niż do tej pory Trim nas przyzwyczaił, bo z reguły ten koń mocno sforował się do przodu po starcie i budował zdecydowanie większą odległość między sobą a resztą stawki. Trim na prowadzeniu bardzo, bardzo nieznacznym przed Shurim. Na pozycji trzeciej galopuje już Ruler in Pink, blisko trzyma się In Polonia, następnie Black Beauty, Travilla tam bardzo ładnie też przesuwa się do przodu. Zgrupowana ta stawka, żaden koń nie odstaje. I za moment już prosta finiszowa. Wydaje się, że wyprowadzać będzie Trim, ale Shuri jest tuż obok. Te dwa konie bardzo blisko. Ruler in Pink goni, mocno goni In Polonia. Jest tam z przodu też Soreno, Black Beauty, Travilla. Zaciekła walka o zwycięstwo w tej gonitwie nam się szykuje. No bo już Państwo to widzicie, że bardzo blisko siebie konie, bardzo niewielkie odległości między nimi. Na froncie Shuri i Trim, te dwa konie bardzo blisko siebie, pozostałe konie gonią. Shuri i Trim, kto ma więcej siły? Mamy do celownika tylko 200 metrów. Shuri i Trim walczą o zwycięstwo, pozostałe konie nie odpuszczają. Przesuwa się mocno do przodu Story of Spirit. Shuri nieco przed Trimem, Shuri i Trim, Shuri Trim, tak wygląda prowadząca dwójka, następnie blisko siebie Ruler in Pink, Story of Spirit, Black Beauty in Polonia, Soreno, Felix, Mobek i zamyka Travilla.
Shuri oznaczony numerem 4 i Jakub Pawliczek. Ta dwójka minęła celownik, zdaje się, jako pierwsza, chociaż bardzo, bardzo blisko był tam koń numer 11, czyli Trim. Minął moim zdaniem celownik jako drugi, ale oczywiście tutaj wszystkie wątpliwości będzie rozstrzygać komisja techniczna.